Cześć wszystkim! Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dziś pokażę Wam, jak przygotować wizytówkę do lakierowania wybiórczo. Mam tutaj przygotowany projekt, który wykonałem w poprzednim odcinku. Myślę, że pierwsza strona pozostanie taka jak jest. Wizytówka docelowo będzie ofoliowana folią błysk i po prostu będzie błyszczała, więc ja tutaj nie będę jej wysyłał do druku z dodatkowym lakierowaniem wybiórczo. Ona po prostu w całości będzie zafoliowana. Powielamy sobie naszą drugą stronę, bo tutaj będę pokazywał na tej stronie, jak należy przygotować taką wizytówkę do lakierowania wybiórczo. Na czym w ogóle polega lakierowanie wybiórczo? Cała wizytówka w początkowej fazie produkcji jest wydrukowana oraz zafoliowana folią matową. Następnie na konkretny element, który sobie wybierzemy, jest nakładany lakier wybiórczo, co powoduje, że dany element nabiera połysku. I tak jak tutaj mamy przygotowaną tą wizytówkę naszą, myślę, że najlepszym elementem, na którym mogę pokazać, jak tutaj należy przygotować taki projekt, jest właśnie to logo tutaj widoczne w prawej górnej części wizytówki. Jeżeli już wybierzemy sobie konkretny element do tego lakierowania, pozostałe elementy, które znajdują się w obszarze wizytówki, należy usunąć. Pozostawiamy białe tło i tylko tą część, którą chcemy mieć polakierowaną. Różne drukarnie korzystają z różnych maszyn, no a te maszyny mają jakąś tam swoją specyfikację i ograniczenia. No ja się nie spotkałem z czymś takim, żeby jakaś drukarnia lakierowała elementy mniejsze niż 0,5, czy tam szerokość oraz wysokość mniejszą niż 0,5 mm. Jeżeli mamy na wizytówce element tej wielkości, raczej zaznaczamy jakiś większy obszar, żeby po prostu ten lakier został nałożony. Po prostu ten element może być pominięty, gdybyśmy tego nie zrobili. Gdy już mamy wybrany tutaj tą część, którą chcemy mieć polakierowaną, po prostu zaznaczamy ją i zmieniamy kolor na czarny. No i to w sumie tyle. Bardzo ważne, aby podczas wysyłania plików do drukarni odpowiednio opisać te strony przy eksportowaniu oraz bardzo ważne, aby one były obie dostarczone, ponieważ drukarnia musi z czegoś wydrukować.
Oraz muszą mieć wzór, szablon, według którego ma odbyć się lakierowanie. Bardzo ważną sprawą jest też to, aby jedna strona z drugą się schodziła. Mianowicie nie powinno tutaj nam wystawać nic pod naszego logo. Ja może tutaj zmienię, kurczę, ja może tutaj <laughs> zmienię kolor na czerwony i zademonstruję, jak nie powinien wyglądać projekt wysyłany do lakierowania. Mianowicie, jeżeli coś nam wystaje w ten sposób, może zmienię tutaj na inny, bo czerwony akurat mam w projekcie, w ten sposób, w ten bądź w każdy inny sposób coś wystaje, no nie powinniśmy czegoś takiego wysyłać do druku, ponieważ jest to błędnie przygotowana wizytówka. Nasz projekt musi się idealnie schodzić z tą stroną, która jest drukowana. No i to by było na tyle. Każdą inną część wizytówki przygotowujemy podobnie. Jeżeli chcielibyśmy na przykład tutaj w tej pierwszej stronie mieć polakierowane tło bez napisu, po prostu zmieniamy kolor tła na kolor czarny. I tym sposobem odsyłamy tutaj tą część do druku, natomiast tą opisujemy w zależności jak tam drukarnie wymagają, jako strony do lakierowania wybiórczo. Dziękuję bardzo za uwagę. W razie jakichś niejasności bardzo proszę o zadawanie pytań, o komentowanie. Proszę również o ocenianie poradników, to motywuje dodatkowo do pracy. Zapraszam do odwiedzenia fanpage'a znajdującego się na Facebooku. Link podam w opisie pod filmikiem. Dziękuję bardzo i do następnego razu. Cześć.